Raz, dwa, raz, dwa. Mam Rengara na obrazku, on jest O P, on ma na ciebie Q i nie żyjesz na antenie. Powiesz, to fakt, powiesz, że to obciach zje ciebie, bo wbijam pętę na minionach, gdzie jestem Bogiem, uświadom to sobie sobie, wbiję pazury w ciebie i wbiję zęby. Rany, nie zabijesz mnie, bo jestem niepokonany. Już mam legendary na topie, bo ja biłem miniony i się jebałem i miałem mój rekord siedem minionsów, nie wiem. Dobra, włączam moją ultową niewidzialność i poznaję mój urok osobisty bo artysty, bo jestem Rengarem, jestem ładny, pliks, pliks, pliks. Wiesz, co mnie boli? Że w krzakach rozwalam każdego, bo ale jak spotkałem ja mojego kolegę, był on dobry, dobry. Grał on Fiorą, a ja byłem tylko A D C. Widziałem go w krzakach i on tam był i miałem za mało damage'a. No bo miałem za mało damage'a, miałem za mało D D D damage'a i on mnie zabił, bo miał mniej H P i damage'a. A on miał nie na E, bo to była Fiora. Ona ma przecież O P E. Przecież ona miała z E mnie na hita, bo to Fiora. Nieobliczalny. Cię góry widok kapitalny. Idealny obraz jak obraz tropikalny, bo mam cię na Q i czemu ta gra jest taka S I? Widzę Karlę. Mam ją na W W W W. Bo ja jej biję R. Już ultuję i ją zabijam. Mam na hita, ale ja idę na barona, bo jestem nafedowany. Mam staty sto milionów zero, bo jestem koks. Mam każdego na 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 na, na hita. Wbijam mu w Q, Q. Potem te pazury, które widzicie po prawej, prawej stronie. Bo patrzcie, ojej, co się dzieje, Rengar. Widzę więcej, widzę jak to z nie więcej. Nie mam oka, proszę życie, to mój sensei. Rzucam tym, a to jak Rengar. I biję w nim zęby moje kauczuk. Lej, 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 moje sanse. Się sensei, mam wansem, wansem. Mam już tureta na W, bo jestem Rengarem i każdego puszuję, bo już mam buty na penetrację i jestem koksem, bo mam już dwa cztery Infinity Age i mam siedem Rabadonów, bo ja tylko mogę mieć takie buildy lub do równania z tą drogą. Jako jedyny Rengarem miałem staty P zero, bo to wiecie ile jest to P? Biliard zero. Miałem takie staty. I to na rankedzie w Halen-, Challengerze yy, milion L P. No bo ja jestem tam. Możecie wpisać mój nick, ofensywę Macius. No ja, ja majnuję Rengara i to jest mój ulubiony champion.
Yy, robię Champions Polak. Dobra, jeśli wam się podobało, musicie mi dać łapkę w górę.
Może ten samochód się poradził przy tym Może to wszystko słuchamy?
A jeśli nie, łapkę w górę. To nara.